Witaj. Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. ósmego grudnia. Pierwsze słowo, które codziennie sobie powtarzam, to kocham Cię. Pierwszą rzeczą, jaką chciałabym zrobić rano i ostatnią wieczorem, to spojrzeć Ci w oczy i powiedzieć: kocham Cię naprawdę, kocham Cię. Akceptuję Cię dokładnie takiego, jakim jesteś. Na początku to trudne, ale jeśli będziesz wytrwały, szybko ta afirmacja stanie się dla Ciebie prawdą. <clears throat> Czy to nie zabawne? Odkryjesz, że Twoja miłość do siebie wzrasta. Tak samo jak szacunek do siebie, a wszystkie zmiany, których będziesz chciał dokonać, stają się łatwiejsze. Jeśli wiesz, że są dla Ciebie właściwe. Miłość nigdy nie jest poza Tobą, zawsze jest w Tobie. Im bardziej kochasz, tym bardziej jesteś kochany. Więc wybierz nowe myśli, aby myśleć o sobie i wybierz nowe słowa, by powiedzieć sobie, jak wspaniały jesteś oraz że zasługujesz na całe dobro, które życie ma do zaoferowania. Dobrego dnia, trzymajcie się.